Ja wiem, że niektórzy popatrzą i tak zawał serca na miejscu. Co za sposób jedzenia. Wiecie co? Gdy zdamy sobie sprawę, że cholesterol jest tak niesamowicie istotny w naszym życiu, że nasze hormony mają podstawę właśnie w tłuszczach yy, nasyconych, to zacznijmy patrzeć na, na boczuś, na przykład na boczuś, na cudowne jajeczka na miękko, na masełko, na smalczyk, na kiełbasę takiej domowej roboty, czy na przetwory domowej roboty z, z mięsa. Zupełnie inaczej. Nie będziemy unikać takich y, cudów, jak diabeł święconej wody, tylko będziemy sobie codziennie po takim plastereczku albo kilka dawać, kochani, dla zdrowia i urody.